Witajcie, przyjaciele mojego Boga. Dzisiaj będzie o tym, co to jest Boże Ciało i dlaczego je obchodzimy. No to zaczynamy! Słuchajcie, słuchajcie. W czwartek po uroczystości Trójcy Przenajświętszej w kościele zawsze obchodzimy Boże Ciało. Kościół katolicki ma na to niesamowicie dużą i poważną nazwę, a mianowicie, uwaga, czytam: Uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Poważnie, nie? No. Ta uroczystość kiedyś była nazwana Świętem Eucharystii i wyobraźcie sobie, że tak naprawdę jej tradycja sięga aż XIII wieku. Wow, ale stara tradycja. Tak jak jest to zapisane, pewnej zakonnicy ukazał się Pan Jezus. Najpierw ukazał jej się wielki, wielki księżyc w pełni, a na nim taka czarna plama. I kiedy Jezus do niej przyszedł jakby z objaśnieniem tej wizji, miał powiedzieć, że ta czarna plama oznacza brak w kalendarzu uroczystości i świąt w katolickim kościele, takiego święta ku czci Eucharystii. Wtedy zakonnica wybrała się do swojego biskupa, opowiedziała mu o tym, on to rozeznał, pomodlił się i powiedział dobrze. No i od tej pory mamy to święto, mamy tę uroczystość. Słuchajcie, wy doskonale wiecie, o co chodzi, bo co roku idziemy w procesji. Co roku mamy takie wyjście z Panem Jezusem z kościoła. Na początku tej procesji, tego marszu, tej drogi idzie ksiądz, który w monstrancji, takim szczególnym naczyniu, niesie hostię konsekrowaną Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. I my wszyscy zbieramy się i idziemy i całemu światu dookoła obwieszczamy, że tak, Jezus Chrystus to jest mój Zbawiciel i Pan mojego serca. Wtedy również dziewczynki, które w tym roku mają, ale i również i we wcześniejszych latach, i się mieszczą w sukienki komunijne, sypią kwiatki. A później widzimy takie drogi, całe jezdnie, które są w płatkach, różnych płatkach, różnych kwiatków. A to po to, żeby uczcić i można powiedzieć umaić i uchwalić przejście Pana Jezusa w Najświętszej Eucharystii. Ale ten uroczysty charakter tego dnia Bo wiemy doskonale już, że jest bardzo kwieciście, bardzo kolorowo, jest zapewne i głośno, bo obwieszczamy światu tę prawdę o tym, że Jezus jest naszym Panem, nie może nam zasłonić jednej bardzo, bardzo ważnej sprawy. Słuchajcie, my też jesteśmy świątynią, my też jesteśmy monstrancją, my też każdego dnia mamy możliwość nieść Jezusa. I wtedy, kiedy przystępujemy do Komunii Świętej, na mszy świętej, i wtedy, kiedy jesteśmy dla ludzi, pośród ludzi, światłem Jezusa Chrystusa. Nie zapominajmy o tym. Słuchajcie, ja was bardzo, bardzo mocno przytulam. Nie bójcie się, bądźcie odważni. Czekam cały czas na was w realu. Buźka, przytulam, pa!